Dzisiaj komentuję moja niesamowita historia, a mianowicie ten odcinek. Zaczynajmy.
Lat schudłam siedemdziesiąt dwa kilo i te... Hej, jestem Basia. Mam osiemnaście lat. W ciągu ostatnich dwóch lat schudłam siedemdziesiąt dwa kilo i teraz wyglądam tak. Nie było to łatwe. Musiałam pokonać wiele przeszkód. Niestety.
Czyli kiedy e, chciałaś chudnąć, chciałaś przekonać mury, tak? Hmm, mury, tak, hmm, no ciekawe, powiem szczerze. Aha, i wiem, że miałam już nie nagrywać gacha, no ale pomyślałam, że już, że to już będzie ostatni film zrobiony, już będzie niestety tylko w Gacha Studio, e, bo wcześniej Gacha Studio nagrywałam, no i e, <laughs> będę komentować moją niesamowitą historię. Wiem, mam bardzo kreatywną mockę, no ale nieważne. Wracamy do komentowania odcinka.
I mam nadzieję, że zainspiruję wszystkich, którzy też chcą schudnąć. Marta i ja jesteśmy bliźniaczkami jednojajowymi. Mimo że,
Czy, czy one właśnie wykluły się z jajka? To są bliźniaczkami jednojajowymi nie znaczy, że wykluły się z jajka. Tylko to znaczy, że są bliźniaczkami, które są do siebie bardzo, bardzo, bardzo podobne. Niemalże nie do odróżnienia. Jezu, po co ja to mówię? Przecież każdy to wie.
mimo że wyglądamy identycznie, mamy zupełnie inne osobowości. Dla przykładu, ja jestem introwertyczką. Lubię spędzać czas sama. A Marta lubi mieć towarzystwo.
Ta muzyka jest bardzo, bardzo, bardzo dziwna. Bardzo dziwna. Bardzo, bardzo mega dziwna. Zobaczcie, ja mówię ciągle dziwna. E, nieważne. Wracamy do komentowania filmiku.
Innymi ludźmi. Ja w ogóle nie mam ambicji, a Marta kocha rywalizację. Bardzo nie lubi przegrywać, nawet kiedy gra na konsoli. Ja bo
Nie wiedziałam, że istnieje osoba, która lubi przegrywać w gry wideo. To bardzo dziwne zjawisko.
organizację i porządek. Ja się zawsze spóźniam, ona zawsze jest punktualna. Mimo że jesteśmy bliźniaczkami, nie jesteśmy jak dwie krople wody. Bardziej jak ogień i woda.
Po pierwsze, nie pokazaliście ognia i wody, tylko jabłka i pomarańcze. A po drugie, mogliby... Mo, chyba, chyba się wszyscy domyślili po tym, co mówiłaś, że jesteście zupełnie inne. No chyba, że jestem jakaś dziwna.
Kompletnie inne. Jedną z rzeczy, która nas bardzo różni, jest apetyt. Wiecie, jak to się...
Czy ktoś mi może powiedzieć, dlaczego za nią tańczą talerze?
Rzeczy, która nas bardzo różni, jest apetyt. Wiecie, jak to się mówi. Jedni żyją, by jeść, inni jedzą, by żyć. Ja należę do pierwszej grupy, bo kocham jeść. Jedząc drugie śniadanie, myślę już o tym, co zjem na obiad. Podczas gdy Marta je tylko tyle, by przeżyć.
Jak ona dziennie je tylko małe czekoladowe ciasteczko, to ja, jakim cudem ona żyje? To jest bardzo dziwne i nie zamierzam tego komentować. A nie, czekajcie. Ja już to skomentowałam. Ja przecież właśnie teraz y, to skomentowałam.
Domino o jedzeniu. Bardzo szybko się najada i zawsze pierwsza odchodzi od stołu.
Tak jak się domyślacie, ja od małego byłam otyła, a Marta chuda. W podstawówce nikt nie wierzył, że jesteśmy bliźniaczkami. Niemożliwe, nie jesteście bliźniaczkami, ty jesteś o trzy cztery lata starsza, mówili. Podobało mi się, że myślą, że jestem starsza. Wkurzałam Martę mówiąc, ja urosłam, a ty nadal jesteś smarkulą. W gimnazjum ważyłam już bardzo dużo jak na swój wiek. Marta ważyła trzydzieści pięć kilo, a ja siedemdziesiąt cztery.
No okej, ważyłaś tyle, ile ważyłaś, ale proszę przejdź do głównego wątku filmiku, bo nikomu nie będzie się chciało tego oglądać.
Ale nadwaga nie jest powodem do dumy.
No wow, odkryłaś Amerykę, że, poni- że ten, że waga nie jest, yy, że ten, że bycie otyłym nie jest powodem do dumy. No po prostu Sherlock Holmes.
Poniżaną ze względu na wygląd stało się dla mnie codziennością. Koledzy z klasy codziennie wymyślali mi nowe wyzwiska. Po przyjściu do domu szłam prosto do łazienki i płakałam. Najgorsze było to, że Marta się do nich przyłączyła i też się ze mnie nabijała. Podczas każdego posiłku mówiła przykre rzeczy. Uważaj.
No to fajną masz siostrę. A co ty w ogóle jest, jakieś coś?
Czuć. Bez wsparcia siostry nie miałam.
To, że twoja siostra cię nie wspierała, nie znaczy, że porwał ją jakiś magiczny wir. Bum.
I tak byłam już introwertyczką, a teraz stałam się aspołeczna. Pewnie słyszeliście, że bliźnięta łączy silna więź. Ja ją odczuwałam i bardzo kochałam siostrę. Ale Marta tego nie podzielała. Kiedyś myślałam, że też mnie kocha. Myślałam, wstydzi się mnie, bo mam nadwagę, odrzuca mnie, bo nie chce być ze mną kojarzona. Może kiedyś tak było, ale Marta się zmieniła. Z jej czynów jasno wynikało, że mnie nienawidzi. Dziewczyna, którą ciągle poniżano, z którą nikt nie chciał się przyjaźnić, była jej siostrą. Tak szczerze, rozumiałam ją. To no...
Rozumiałaś, że cię odrzuca tylko ze względu na twoją wagę? No, to raczej nie jest normalne. Ktoś mi może powiedzieć, czemu ja to komentuję? Ale ok, wracajmy do tego komentowania, bo wiem, że chcecie.
Bo ja nienawidziłam siebie. Skoro miałaś tyle problemów, to czemu nie próbowałaś schudnąć? Zapytacie. Macie rację. Powinnam była schudnąć. Wiedziałam o tym.
Ogólnie chcę wam powiedzieć, że ten filmik trwa już trochę długo, ale spokojnie, co najwyżej trzy minuty jeszcze potrwa.
Od dzieciństwa próbowałam różnych diet.
Ale z każdej rezygnowałam po jednym dniu. Rzucałam się na jedzenie, gdy tylko zgłodniałam. Kiedy teraz o tym myślę, wiem, że nie mogło być inaczej. Bo jedzenie było moją ucieczką. Byłam szczęśliwa, kiedy jadłam. Miałam okropne życie. Nic prócz jedzenia nie sprawiało mi radości. Dlatego nie mogłam przestać jeść. Tak naprawdę miałam depresję, a obżeranie się było moim antydepresantem. Jak więc
Skoro miałaś depresję czy coś, to czemu nie powiedziałaś o tym swojej mamie i tacie?
naprawdę miałam depresję, a obżeranie się było... Najpierw zawsze płaczę, a potem się śmieję. Sprawdźmy, czy tak samo będzie tym razem. Tamtego dnia kończyłam szesnaście lat. Oczywiście Marta też. Mieli przyjść do nas nasi dziadkowie. Rano mama powiedziała, bądź w domu o siedemnastej. Mama zawsze tak robi. Co roku urządza nam urodziny niespodziankę. Nie wspomina nic o imprezie. Po prostu mówi, o której mamy być w domu. Od trzech lat Marta i ja nie kupowałyśmy sobie prezentów. Jakbyśmy się umówiły. Po prostu przestałyśmy kupować sobie prezenty, ale tamten rok był wyjątkowy. Byłam pewna, że Marta nie pamięta, co obiecałyśmy sobie przed laty. Byłyśmy wtedy w przedszkolu. Pewnego dnia Marta zapytała, myślisz, kiedy będziemy dorosłe? Wiedziałyśmy, że mama zaszła w ciążę z nami mając osiemnaście lat. Skoro więc w wieku osiemnastu lat zostaje się mamą, może być początkiem dorosłości. A to oznaczało, że nasze dzieciństwo skończyłoby się w szesnaste urodziny. Będziemy musiały kupić sobie dorosłe prezenty. A co było dorosłym prezentem? Oczywiście kwiaty. Tata zawsze...
Nie wiem, czy kwiaty to taki dorosły prezent, byłam jedenaście lat, a dostaję kwiaty już od, no, od całkiem sporo czasu.
Mama je uwielbiała. Oznaczało to, że dorośli kochają kwiaty. Dla uczczenia dorosłości w szesnaste urodziny obiecałyśmy kupić sobie nawzajem kwiaty. Tamtego dnia obiecałyśmy sobie, że tak zrobimy. Lata minęły i oto nadszedł czas na spełnienie obietnicy. Ponieważ zawsze się spóźniałam, kwiaty też kupiłam w ostatniej chwili. Kiedy szłam do metra, zobaczyłam, że jest już szesnasta trzydzieści. Miałam być w domu za trzydzieści minut. Weszłam do metra, trzymając wielki bukiet. Przyzwyczaiłam się, że ludzie patrzą na mnie z powodu mojej wagi. Ale teraz robili to dwa razy intensywniej ze względu na wielki bukiet, który niosłam. Wysiadłam z metra za dziesięć piąta. Zdążyłabym do domu tylko biegiem. Kiedy zaczęłam biec, spojrzenia się potroiły. Byłam już przy bramce obrotowej. Już za chwilę miałam być z daleka od ciekawskich spojrzeń. Popędziłam w stronę bramki, ale o Boże! Nie mogłam przejść. Utknęłam. Tak utknęłam w bramce. Nie mogłam się ruszyć ani do przodu, ani do tyłu.
Ja się pytam, co to był za ten dziwny dźwięk przed chwilą, bo to było dziwne.
I się ze mnie.
Niektórzy się zatrzymywali i gapili. Zaczęłam płakać. Jednocześnie próbowałam się wydostać. Byłam w opłakanym stanie.
To idealny dowód, że większość ludzi to nieempatyczni głupcy. Dziękuję, pozdrawiam.
Próbowali mi pomóc. Jeden mężczyzna ciągnął mnie za ręce, a kobieta pchała za plecy. Uratowali mnie. W tym zamieszaniu bukiet całkiem się zniszczył. Zostały tylko łodygi. Podziękowałam moim wybawcom. Wyrzuciłam łodygi. A resztę drogi do domu przepłakałam. W domu wszyscy już na mnie czekali. Nie mogłam im powiedzieć, że utknęłam w bramce. Za bardzo się wstydziłam. Zdmuchnęłyśmy świeczki. Zgadnijcie, co stało się później. Marta wzięła mnie za rękę i zaprowadziła do mojego pokoju. Na łóżku leżał wielki bukiet kwiatów. Nie zapomniała o nim. Nie mogłam wydusić ani słowa. Po prostu ją przytuliłam i płakałam, płakałam bez końca. Nazajutrz była sobota. Przez cały dzień nie wychodziłam z pokoju. Po południu przyszła do mnie Marta. Czemu mi nic nie powiedziałaś? Zapytała. O czym? Spytałam. Tego! Odpowiedziała i pokazała mi filmik na telefonie. Ktoś nagrał, jak utknęłam w bramce i wrzucił to na YouTube'a. A film zyskał wielką popularność. W jeden dzień obejrzało go prawie dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Na filmiku dokładnie zobaczyłam, w jaki sposób kwiaty się zniszczyły. Ludzie próbowali mi...
Ja jakoś tego filmiku na YouTubie nigdy nie widziałam. Może go usunęli, nie wiem. Ale nieważne. Filmik ten trwa trochę dłużej niż myślałam. No ale dla was to tylko korzyść, bo macie co oglądać wakacje.
Puszczałam bukietu mimo całego zamieszania. Ale kiedy już się uwolniłam, zostały mi same łodygi. To było jedno.
Mogłaś kupić nowe kwiaty, jakby kwiaciarni na świecie było mało.
Teraz to Marta mnie przytuliła i płakała. Po tym wydarzeniu postanowiłam schudnąć choćby nie wiem co. Powiedziałam o tym Marcie. Wzięła mnie za ręce. Zrobimy to razem, powiedziała. I naprawdę zrobiłyśmy to razem. Bez niej by mi się nie udało. Jedna z koleżanek mamy jest dietetyczką. Stworzyła dla mnie jadłospis. Musiałam też ćwiczyć, ale ważne było zredukowanie kalorii. Musiałam jeść mniej. Nie było to łatwe. Tak jak inne rzeczy, chudnięcie zaczyna się w głowie. Jeśli zaczniesz nie będąc do tego przekonanym, twój umysł cię wykiwa i przerwiesz dietę. Ludziom takim jak ja sugeruję myślenie o powodach, dla których muszą schudnąć i zapisanie ich w zeszycie. Nie zaczynajcie, póki nie będziecie do tego w pełni przekonani. Nadal nie wierzę, że schudłam siedemdziesiąt dwa kilo. Kiedy zaczynałam, ważyłam sto dwadzieścia cztery kilo. Teraz ważę pięćdziesiąt dwa.
Chciałam schudnąć w zdrowy sposób, więc zajęło mi to dwa lata. Były też skutki uboczne. Ciągłe tracenie na wadze oznacza ciągłe kupowanie nowych ubrań. Musiałam zmieniać całą garderobę co trzy miesiące. Było to bardzo kosztowne. Na szczęście tata bardzo mnie wspierał. W zeszłym miesiącu świętowałyśmy nasze osiemnaste urodziny. Nasza babcia bardzo mnie rozśmieszyła. Przytuliła mnie zaraz po tym, jak zdmuchnęłyśmy świeczki. Nagle znieruchomiała. Kiedyś nie mogłam cię objąć, a teraz mogę, powiedziała. Powiedziała to tak naturalnie, że wszyscy wybuchnęliśmy śmiechem. Marta i ja dobrze się dogadujemy. Wiem, że czuję się trochę winna. Wstydzi się tego, jak mnie traktowała. Ale byłyśmy wtedy dziećmi. Jak wszystkie dzieci miałyśmy prawo głupio się zachowywać. Jadłam jak szalona, fundując sobie nieszczęście, a ona uciekała od dzieciaka, który się sam unieszczęśliwiał. Jak mogłam wymagać, by mnie kochała, skoro sama siebie nienawidziłam? Jeszcze jedno. To do tych, którzy mają problemy z nadwagą. Nie czekajcie, aż utkniecie w bramce. Jak mówiłam, przekonajcie swój umysł i zróbcie co trzeba, aby schudnąć. I to tyle.
To również tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia w kolejnym. Papa kochani X D.